Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć o tym, jak preppers powinien dbać o swoją odporność. Zapraszam. Preppersi bądź prepperzy, czyli osoby przygotowujące się na różnego rodzaju katastrofalne zdarzenia, mają powiedzmy kilka takich głównych celów, które starają się osiągnąć. Pierwsze co, jeżeli dojdzie do jakiegoś zdarzenia, niespodziewanego zdarzenia, które będzie dla nich niebezpieczne, to starają się oczywiście jak najlepiej sobie z tym zdarzeniem poradzić, czyli uprzednio spodziewając się go, uniknąć tego zdarzenia. Jeżeli dowiedzą się, że gdzieś tam dochodzi do jakiejś eksplozji, to starają się jak najszybciej stamtąd przenieść, są przygotowani na to dużo lepiej niż statystyczny człowiek, tak żeby nie ponieść z tego tytułu jakichś tam kosztów, czy żeby nie znaleźć się właśnie w zasięgu tego niebezpieczeństwa. Jeżeli z kolei mimo wszystko znajdą się w zasięgu owego niebezpieczeństwa, to starają się za wszelką cenę zminimalizować koszty, jakie w związku z tym poniosą. I nie mówię tutaj bynajmniej o kosztach materialnych, ale chociażby o ich zdrowiu, życiu czy bezpieczeństwie. Ich, jak również ich rodzin, ich najbliższych. Bardzo ważne w kontekście właśnie preparingu czy preppingu na samym początku przygotowań są pojęcia takie jak plecak ucieczkowy, ewakuacja, cel ewakuacji czy same zapasy. Prócz tak oczywistych czynności, czy tak oczywistych pojęć jak te, o których przed chwilą wspomniałem, kolejnym krokiem jest nabywanie specjalistycznego ekwipunku, specjalistycznego wyposażenia, jak na przykład filtry do uzdatnienia wody, tabletki do uzdatnienia wody, czy inne różnego rodzaju przedmioty mające pomóc nam właśnie przetrwać w sytuacji wyższej konieczności. Razem z tym, praktycznie rzecz biorąc równolegle, czasem prędzej, czasem później, przychodzi również nabywanie kolejnych umiejętności i kompetencji. Nie tylko tak podstawowych jak rozpalanie ognia, budowanie schronienia czy nawigowanie, ale na przykład walka czy pierwsza pomoc. I takie właśnie umiejętności są bardzo przydatne, mogą się okazać bardzo przydatne w toku właśnie walki o przetrwanie. Idąc jednak krok dalej, szukając kolejnych dyscyplin, kolejnych możliwości, które mogą pomóc podnieść swoją szansę na przetrwanie, czyli mogą nas wesprzeć właśnie w przygotowaniu się na jakieś trudne czasy, możemy szukać różnego rodzaju innych czynników. Czynniki jak odpowiednie odżywianie, nasza odporność, nasza psychika. Są to czynniki, które mogą okazać się bardzo przydatne właśnie w sytuacji, kiedy będziemy walczyli o życie czy zdrowie. I tutaj dzisiaj chciałbym omówić bardziej szczegółowo samą odporność, czyli to, jak preppers, osoba, która jest odpowiedzialna, która już na jakimś poziomie sobie działa, w jaki sposób może popracować nad odpornością, żeby mieć ją jeszcze wyższą, dlatego że w sytuacji, kiedy gówno trafi wentylator i ten człowiek będzie chciał, preppers będzie chciał się jakoś poradzić sobie, będzie chciał zadziałać, no to będzie wystawiony na tak wiele czynników negatywnie na niego wpływających, że wysoko, wysoko rozwinięta odporność, mocne ciało zdecydowanie w tym pomoże. Taka odporność dobrze rozwinięta przyda się każdemu z nas w życiu codziennym, tak? Nie chorując, będziemy lepiej sobie radzili w pracy, będziemy mogli więcej uprawiać hobby naszego, będziemy mogli zajmować się częściej survivalem, bushcraftem, czy właśnie będziemy przygotowani na jakieś zdarzenia losowe, na jakieś zdarzenia niebezpieczne. A zatem na co powinniśmy zwrócić uwagę typowo, chcąc właśnie przygotowywać się i dbając o naszą odporność? Pierwsze co, jeżeli chorujemy, jeżeli coś nam się dzieje złego, ale nie są to jakieś ciężkie schorzenia, to ja osobiście staram się leczyć za pomocą naturalnych metod.
Naturalne metody i produkty, jak na przykład miód, imbir, czosnek, syrop z cukru i cebuli. Są to rzeczy, które mogą zdecydowanie wspomóc nasz organizm właśnie w walce z jakimiś tam drobnymi wirusami czy drobnymi przeziębieniami. Nie musimy od razu zażywać z tego tytułu leków, co za tym idzie, wspieramy nasz organizm i go wzmacniamy. Powinniśmy też zawczasu wiedzieć o tym, czy cierpimy na jakiegoś rodzaju schorzenia bądź alergię, bo w ten sposób również możemy zadbać o nasze bezpieczeństwo i zdrowie. Jeżeli wiemy, że jesteśmy na coś uczuleni, nie mówię tutaj tylko o jakichś pyłkach, ale na przykład właśnie na coś w jedzeniu, to powinniśmy tego oczywiście unikać i w kontekście tego przygotowywać się również na trudne czasy. Jeżeli planujemy sobie nasze zapasy, chcemy stworzyć zapasy żywności, to powinniśmy oczywiście je stwarzać w taki sposób, żebyśmy mogli je bezpiecznie spożywać, żeby nie skończyło się to w taki sposób, że najemy się czegoś, później będziemy chorowali. Czyli nomen omen znajdziemy się w jeszcze gorszej zapewne sytuacji, niż byśmy się znaleźli, gdybyśmy nie jedli nic. Jako drugą rzecz można też oczywiście rozpatrzyć zmianę nawyków żywieniowych. Jeżeli wiemy, że coś jest faktycznie niezdrowe, że coś faktycznie wpływa źle na nasz organizm, jeżeli wpływa źle na nasz organizm, to będzie wpływać również źle na naszą odporność. A zatem, na ile to oczywiście możliwe, na ile chcemy, możemy zmieniać naszą dietę, możemy pewne rzeczy wyłączać, włączać lepsze. Podstawą tutaj oczywiście będzie włączenie szeregu warzyw i owoców, czyli generalnie jeżeli jemy niezdrowo, możemy przy tym pozostać, nie ma problemu, ale możemy dodatkowo do naszej diety włączyć dużo owoców i warzyw, które powinny wspierać nasz system odpornościowy. Tak samo wspomniany wcześniej miód czy zioła. Są to czynniki, które wpłyną jak najbardziej pozytywnie na naszą odporność. Jeżeli będą zażywane odpowiednio, to będą nas wspierać. Z ziołami pamiętajcie tylko, że zioła w nadmiarze, jak zresztą wszystko, mogą szkodzić. Możemy też na nie być uczuleni, więc jeżeli będziecie chcieli testować zioła, to oczywiście polecam, żebyście zastanowili się nad tym, żebyście się dowiedzieli, czy czasem nie jesteście właśnie na coś uczuleni, żebyście z tego powodu nie cierpieli na co dzień. Jeżeli powiedzieliśmy już o jedzeniu, poszedłbym w drugą stronę, czyli zimno. A zatem z jednej strony adaptacja do zimna na co dzień, wystawianie się na chłód, oczywiście ponownie robienie to z umiarem, robienie to wedle pewnego planu, nie rzucamy się na głęboką wodę, bo to może przynieść kompletnie odwrotny skutek. Razem z zimnem powiedziałbym oczywiście o wietrzeniu pomieszczeń, w których przebywamy, tak? Znowuż świeże powietrze wpływa pozytywnie na nasze zdrowie, wpływa pozytywnie na to, jak funkcjonujemy. Jest to drobna zmiana, ale tak naprawdę zmiana, która wiele Was nie będzie kosztować, a może wpłynąć pozytywnie na Wasz organizm. No i przegrzewanie się bądź jego brak. Ważnym, w moim odczuciu ważnym, było nieprzegrzewanie się właśnie. Od 2 lat zajmuję się adaptacją do zimna i bardzo ważnym czynnikiem, który przeszkadza mi w tej adaptacji do zimna, ale też czynnikiem, który negatywnie wpływał na moją odporność, tak przynajmniej mniemam, właśnie było przegrzewanie organizmu. Czyli zarówno jeżdżenie w samochodzie, gdzie jest za wysoka temperatura, gdzie na przykład zimą klima była zbyt mocno podkręcona, ale również przegrzewanie się w sytuacji, kiedy w mieszkaniu miałem za wysoką temperaturę. To jest poniekąd podobna sytuacja, ale również podczas wędrówek, kiedy ubierałem się bardzo grubo, ubierałem się na tyle grubo, żeby faktycznie czuć się bardzo komfortowo, jak idę, na tyle komfortowo, że byłem cały czas upocony i przegrzany. W moim odczuciu i z moich doświadczeń wynika, że lepiej wędrować po lesie, idąc lekko rozpiętym, tak żebyśmy nawet czuli lekki chłodek. Od tego przynajmniej ja nie umierałem nigdy, więc ja dalej będę się tego trzymał. W Waszym przypadku musicie sami to przetestować, jak u Was to funkcjonuje, natomiast u mnie to się sprawdziło bardzo dobrze, sprawdza się nadal i zapewniam, że będzie nadal się sprawdzać.
Kolejna rzecz. Powiedzieliśmy o jedzeniu, powiedzieliśmy teraz troszeczkę o zimnie. O czym jeszcze możemy powiedzieć? Oczywiście ruch to zdrowie, sport to zdrowie, tak się mówi. Więc pierwsze co? Dbanie o sprawność fizyczną. Z survivalem czy z preparingiem może wiązać się szereg różnego rodzaju aktywności fizycznych, o których przygotuję dla Was kiedyś osobny materiał, bo to jest dość obszerna sprawa. Jednakże generalnie możemy powiedzieć tak, jeżeli dbamy o naszą sprawność fizyczną, to nie tylko zwiększymy szansę na to, że będziemy się lepiej wspinać, będziemy dalej mogli biec, czy będziemy dłużej płynęli. Wpłyniemy również przez to na nasze ciało, wpłyniemy na nie pozytywnie, wzmocnimy je, co jak dobrze wiecie wpływa bardzo dobrze na naszą odporność. Może okazać się, że nie macie czasu, nie potraficie go zorganizować, bądź też nie przemawia do Was taka idea. Ja to rozumiem, nie ma żadnego problemu. Jeżeli jest z tym problem, możecie rozpatrzyć rzecz troszeczkę delikatniejszą, czyli włączenie większej ilości ruchu. Nie mówię tutaj o typowych treningach pod jakimś kątem, tylko na przykład wyjściach na dwór, regularnych spacerach. Nie tylko kiedy wychodzimy do lasu, żeby tam sobie pobytować, ale właśnie spacerach, kiedy idziemy do miasta, żeby kupić jakieś zakupy, to właśnie pójdźmy pieszo, niekoniecznie musimy jeździć samochodem. No teraz jest zima, więc ciężko, żebyśmy dojeżdżali, a przynajmniej jest zimno, więc no trudno jest. Natomiast wiosną, latem, jeszcze jesienią, kiedy nie pada, możemy tak robić i to może przynieść bardzo dobre rezultaty dla nas. Drobny ruch pozwoli nam lepiej zafunkcjonować na co dzień i wpłynie bardzo dobrze na naszą odporność. Dwa czynniki, o których chciałbym wspomnieć szerzej na koniec. Pierwszy z nich, często w ogóle pomijany właśnie w przygotowaniach i gdzieś tam bagatelizowany, to stres. Wpływ stresu na nas samych. Stres to jest ogromny killer, który wpływa bardzo negatywnie na naszą odporność. Już nie chcę nawet mówić o tym, jak on wpłynie na nas w sytuacji ekstremalnej, jeżeli się znajdziemy i będziemy pod działaniem dużego, zbyt dużego stresu, którego nie ogarniemy, bo on wtedy odcina nas całkowicie, działamy automatycznie, działamy czasem pod wpływem impulsu kompletnie bez sensu, ale to też nie temat na dziś. Generalnie, jeżeli jesteśmy pod wpływem zbyt długiego, zbyt mocnego stresu, czyli takiego tak zwanego stresu chronicznego, to może się okazać, że nasza odporność leci drastycznie, drastycznie w dół. I o to powinniśmy dbać. Powinniśmy dbać nie o to, żeby leciała w dół, powinniśmy dbać o to, żeby nasza odporność właśnie szła do góry, a co za tym idzie, żeby zmniejszać poziom stresu. I co tutaj ciekawego? Oczywiście czynniki, o których wspomniałem wcześniej, czyli zdrowe odżywianie, ruch, wietrzenie i tego typu historie, o których mówiłem, bardzo pozytywnie wpływają na obniżenie poziomu stresu. Generalnie rzecz biorąc, w ogóle wychodzenie na dwór, spędzanie czasu na łonie natury bardzo pozytywnie wpływa właśnie na wyciszenie i ogarnięcie naszego wnętrza, jeżeli jest burzliwe. Także nad tym się zastanówcie, bo to też jest dość istotna kwestia. Kwestia, która może być bardzo pozytywnie wykorzystana przez nas. Jeżeli lubimy i tak wychodzić w teren, jeżeli i tak lubimy to robić, to róbmy to regularnie, róbmy to częściej, wpłynie to na pewno pozytywnie i co docenimy. Ważnym aspektem tutaj też jest sen i regeneracja. No jest to wiadomo istotne, jaka jakość naszego snu, taka jakość naszego życia. Więc starajmy się chodzić w miarę regularnie, spać w tych samych porach. Jeżeli chodzimy o godzinie 22, to tak chodźmy. Już nie mówię tutaj, jaka godzina jest dobra, a jaka nie, bo każdy z nas funkcjonuje troszeczkę inaczej. Natomiast ważnym jest, żeby jednak chodzić regularnie, spać, bo to wpływa właśnie na naszą odporność, wpływa na jak funkcjonujemy. Nie tylko na nasze skupienie, na to, jak radzimy sobie w pracy, ale generalnie na to, jak się czujemy i właśnie na nasz organizm, na jego odporność.
No i rzecz ostatnia, jeżeli zachorujemy, to powinniśmy wyleczyć się jak najszybciej, podjąć jak najszybciej leczenie. Nie mówię tutaj, że musimy od razu iść do lekarza, że musimy nakupić reklamówkę leków i łykać potrójną dawkę. Wręcz przeciwnie, po prostu powinniśmy zareagować jak najszybciej. Czyli jeżeli czujemy się niewłaściwie, jeżeli czujemy się źle i jesteśmy jednak prawie że pewni, że coś nas bierze, to czasem paradoksalnie warto odpuścić ten las, czasem paradoksalnie odpuścić warto inne czynności i po prostu dać sobie odpocząć. Do tego włączenie naturalnych leków, o których wspomniałem, powinny załatwić zdecydowanie sprawę. To są moje sposoby, to są moje metody, to są czynniki, na które ja zwracam uwagę pod kątem właściwie rzecz biorąc nawet nie przygotowywania się na trudne czasy, a po prostu dbania o samego siebie i też właśnie cieszenia się na łonie natury bytowaniem. No tylko że bardzo lubię wychodzić na dwór i tak jak jest zima, jak jest jesień, kiedy pada deszcz, kiedy warunki nie zawsze są korzystne w pełni, to chcę jak najczęściej wychodzić, a jednocześnie chcę pozostawać zdrowy. Z tego też powodu zwracam uwagę na czynniki, które wspomniałem. Zachęcam, żebyście napisali w komentarzach pod filmem, na co sami byście zwrócili uwagę, chcąc podnieść odporność jeszcze bardziej do góry. Oczywiście zachęcam również do zostawienia łapki w górę i kliknięcia w dzwoneczek pod filmem, tak żebyście dostawali kolejne powiadomienia o nadchodzących filmach. Dziękuję Wam za poświęcony czas, życzę miłego dnia i do zobaczenia już na szlaku. Cześć!